Taką, jaką znamy, ale także była bardzo niebezpieczna. I następuje pierwsze właśnie starcie bezpośrednie wojsk, które ma na celu nie tyle rozstrzygnięcie bitwy, co bardziej w pewien sposób wybadanie przeciwnika, tego, w jaki sposób można z nim walczyć, czego się spodziewać i właśnie podniesienia sobie morala którejś ze stron, czyli nie dochodzi tutaj do starcia takiego, jakbyśmy widzieli, jak to jest na filmach, tylko bardziej właśnie w formie takiego zwiadu, ale już z bronią. Widzimy także chorągiew, padają także ostrzały
Hej, usiądziecie? Dzięki. A ty usiądziesz też?
Usiądziesz?
Nie.
Ja się kucnij.
Patrz, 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 ile osób będzie widziało.
Kucnij, będziesz też widział.
Ale patrz, tu będziesz widział i to jeszcze lepiej.
i wystrzał z armaty także, który ma rozproszyć przeciwnika. Widzieliśmy pierwsze starcia, tak jak mówiłem, bardziej w formie rozpoznawczej, zobaczenie, z kim mamy do czynienia, bo tak naprawdę do końca ani strona polska nie wiedziała, czy ze strony krzyżackiej wojska to są głównie wojska zaciężne, czyli profesjonaliści, którym płacono za to, żeby właśnie uczestniczyć w walkach, czy są to chłopi, czy jest to wymieszane, jak to dokładnie bywa. Także z drugiej strony nie wiadomo, z kim dokładnie mamy do czynienia, więc wojska polskie i wojska krzyżackie wracają do obozu i w tym momencie następuje wymiana, następuje natarcie z obu stron wojsk konnych.
Boją się.
W tym momencie oczywiście widzimy kilkanaście koni. Proszę sobie wyobrazić, że tutaj na tych polach było ich kilkaset, bliżej 1000 i oni właśnie wszyscy w takich szykach ścierali się i walczyli ze sobą właśnie w takim bezpośrednim starciu, czyli z jednej strony kołują koniami, bo wiadomo, nie ustają w miejscu i tego typu właśnie okrążenia, tak to wyglądało, tylko że dużo naprawdę większej skali.
Ale nie.
To, co tutaj widzimy, czyli tak jak cały czas mówimy, wojska polskie, wojska krzyżackie, to nie do końca tak wyglądało, bo właśnie pod Świecinem, tak jak wcześniej mówiłem, w większości brały udział wojska zaciężne, głównie Czesi, Ślązacy, czyli jak to kiedyś bywało, każdy chce złupić i zarobić na wojnie, każdy chce złupić, zarobić na walkach. To się chyba nigdy przez wieki nie zmieniło i zawsze tak wyglądało, więc nie tylko wojska oficjalne, tak, z kraju, ale także właśnie wojska zaciężne, a przede wszystkim głównie wojska zaciężne. Także takie sytuacje także oczywiście miały miejsce, czyli zrzucenie z konia i walka bezpośrednia. To jest naprawdę bardzo ciekawa rzecz, którą w tym momencie widzimy i ze strony polskiej przybiegł tutaj szybko na koniu kolejny zbrojny, ale także i on zostaje odpędzony. Mamy więc pierwszego poległego, pierwszego rannego, który, no tak jak widać było, spadł z konia i to okazało się dla niego największym błędem i największą porażką, gdyż w starciu bezpośrednim nie był tak wyszkolony i uzbrojony jak przedstawiciel właśnie Krzyżaków.
Nie jest to takie łatwe, wiesz, grać to wszystko. Uwaga, bo będą strzelać, Wojtek, żebyś się zaś uszy zatkał.
Tu trzeba też nadmienić, że to, co Państwo tutaj widzą, to nie jest tak, jak się przyzwyczaimy na filmach, że jest jedna wielka walka, która zaczyna się i kończy w tym samym momencie wielką akcją. To są właśnie wymiany. Teraz wymiana ognia, która ma na celu właśnie przepłoszyć wojska, być może trafić. Widzimy teraz Krzyżacy odpowiadają ogniem, wymiana artyleryjska. Jest to czas, aby właśnie zebrać z pola walki rannych, odetchnąć chwilę i przygotować się.
Nam, proszę Państwa, wszystkim jest ciepło. W tamtych czasach pogoda wyglądała pewnie podobnie jak teraz, czyli było też bardzo gorąco. Ci żołnierze noszą na sobie kilkadziesiąt kilo zbroi. To jest naprawdę bardzo dużo. Proszę sobie wyobrazić, że my gotujemy się przy tym słońcu, będąc ubrani w koszulki z krótkim rękawkiem, a oni mają na sobie kilkadziesiąt kilogramów stali, kilkadziesiąt kilogramów różnych właśnie materiałów, które no, mają im zwiększyć bezpieczeństwo, ale komfortu to w tym nie ma na pewno, więc po każdym takim starciu to starcie nie może trwać bez końca, nie może trwać kilku dni. To jest starcie krótkie, a następnie wycofanie się, odpowiedź ogniem, starcie innego rodzaju wojska, chwila przerwy, chwila wytchnienia. Gdyż trzeba też przyznać, że walki nie wyglądały w ten sposób, tak jak się zawsze wydaje, do ostatniego poległego. Miały pokazać zwycięzcę. Z jednej strony zwycięzcę, z drugiej strony przegranego. Tak więc to, co widzimy teraz, kolejne natarcie zarówno konnicy, ale także z piechoty. Krzyżacy na czele z Raweneckiem. Polakom przewodzi Piotr Dunin. I widać kolejne starcia. Najważniejszego właśnie dowódcę można ze stron krzyżackich zobaczyć i odróżnić po białym koniu, białym, długim płaszczu. To właśnie on jest tym przyczynkiem do tego, że Dunin musiał ze swoimi wojskami cofnąć się z Fromborka i właśnie stawić się tutaj pod Świecinem. To, co widzimy tutaj, gdzie walczy piechota pod lasem. Pod lasem schowani są także kusznicy. W tym wypadku akurat musieliśmy użyć łuków ze względu na bezpieczeństwo, ale w tamtych czasach to właśnie kusze siały bardzo duże spustoszenie w oddziałach. Kusze były dużo celniejsze niż broń palna, która, jak to się mówi, kule lecą tam, gdzie wiatr powieje. Także kusze były dużo skuteczniejsze i siały naprawdę bardzo duży zamęt na polu bitwy. Tutaj widzimy, że kusznicy schowali się bardzo sprytnie w lesie i stąd ostrzeliwują właśnie wroga.
Oj, oj, tylko jeszcze tyle zostało.
Z przodu, przed obozem widzimy także stoją tutaj kaszubki, czyli okoliczne wojska, które chciały się przyłączyć. Są to panie, które stoją z takimi specjalnymi tarczami, pawężami i bronią, aby w tym ostatecznym rozrachunku też przyłączyć się do walk i bronić właśnie swojego obozu przed zdobyciem. I kolejne starcie zakończyło się. Są ranni. Następuje kolejny ostrzał, być może jeszcze się kogoś trafi. I chwila właśnie na to, żeby swoich rannych pozbierać, wrócić do obozu i przygotować się do kolejnych starć. Tak jak cały czas tutaj jeszcze trwają starcia piechoty. Piechota, tak jak już mówiłem, no składała się z wielu różnych oddziałów. Widać pawężników, te duże tarcze to właśnie pawęże. One miały właśnie osłonić całe ciało, być taką zaporą nie do przejścia. Widać oczywiście różne bronie, nie tylko miecze, broń drzewcową. No i tych najważniejszych kuszników, którzy naprawdę w momencie, kiedy dobrze się schowali i w dobrym momencie przypuścili atak, to sieli niezłe tutaj spustoszenie i często właśnie oni przesądzali o tych najważniejszych starciach.
To jest nudne. Tam? Tak.
Nie, Jasiu.
Tam?
Tam po prawej stronie.
Tam? Tam? Ten?
Ten, co ma miecz w czarnym stroju.
Że ten?
Co ma miecz do dołu.
Ale ja mówię...
Nie bez powodu także kusza dalej jest używana jako broń, jest wpisana jako broń i prawdę mówiąc nikt z nas nie może jej mieć, gdyż trzeba mieć na nią pozwolenie. To więc także to świadczy o tym, że no, jest to bardzo skuteczna broń i tu umierała. A po posiłku lecimy dalej. Kolejne starcie jazdy konnej. Tym razem to krzyżacy na czele z Fritzem von Raweneckiem uderzyli na jazdę konną Piotra Dunina. Kolejne bardzo zacięte starcie, tym razem bliżej już obozu polskiego.
Ale blisko.
Widać także powiewającą chorągiew, szczególnie właśnie u krzyżaków, która na koniu jest prowadzona. Te chorągwie właśnie miały być takim zacięciem do bitwy, pokazywać morale, to, że jest to wyznaczenie, takie hasło do boju za mną i właśnie w ten sposób sprawiało, że ci rycerze na koniach mieli jeszcze większe poczucie swojego obowiązku i siły do tego, aby odeprzeć wroga i aby pokonać go w bezpośrednim starciu. I widzimy, proszę Państwa, właśnie to, co teraz zobaczyliśmy, to Raweneck wjechał do polskich wojsk, które kierowały się właśnie tym takim honorem. Nie można zabić wroga tylko dlatego, że przyjechał pertraktować. Tutaj odbywają się rozmowy cały czas. Cały czas jest przekonywanie do tego, żeby któraś ze stron ustąpiła. To ma także siać spustoszenie właśnie w oddziałach strony przeciwnej, pokazanie, wytknięcie im słabości i właśnie nawoływanie do poddania walki. Widzimy także strona krzyżacka nie bez powodu klęczy. Z jednej strony jest to odpoczynek, a z drugiej strony uchylenie się przed kulami, przed strzałami, bo wiadomo, im wyżej, im bardziej się stoi, zasłania się pole. Proszę Państwa, Raweneck ranny, zrzucony z konia. Dowódca wojsk krzyżackich zrzucony z konia. Jest to bardzo wielka strata, gdyż krzyżacy zostają w tym momencie bez swojego dowódcy, który nadawał sens całemu temu starciu.
I nie dość, że jako moralne wielkie zagrzewanie do walki, to jednak był on głównym dowodzącym strategiem i mówiącym o tym, jak ta walka ma przebiegać. Czyli w tym momencie, proszę Państwa, jesteśmy coraz bliżej ostatecznego starcia. Widzimy coraz bardziej zacięte walki do konnicy, ostrzał z obu stron. Więc dzieje się i jesteśmy coraz bliżej ostatecznego rozwiązania właśnie sprawy podczas tej bitwy pod Świecinem. Na wojska krzyżackie ruszają w tym momencie, rusza piechota polska i trwają bezpośrednie starcia wspierane przez ostrzał. Także cały czas jest wymiana walki, jeżeli chodzi o konnicę. Ostateczne starcie właśnie tutaj pod Świecinem rozlega się w tym momencie.
Uszy, Ola! Okej. Bomba! Zabici są? Ci co polegli.
Coraz więcej poległych. Ostrzał już niczego nie wnosi. Raweneck nie żyje. Chorągiew krzyżacka także zdobyta przez Polaków. Chorągiew, którą wcześniej tak dumnie powiewała właśnie na czele natarć konnych ze strony krzyżackiej. Teraz, kiedy nie ma dowódcy, kiedy została przejęta, jest to już koniec powoli bitwy. Jeszcze ostatkiem sił broni się obóz, ale wojska krzyżackie w popłochu, ci co mogli, już uciekli, ci co nie, zostają wzięci do niewoli. Część oczywiście także, no tak jak ich dowódca Fritz von Raweneck, nie przetrwała tej walki.
Zrobiłeś tam tego z mieczem?
Ostateczny najazd jeszcze na broniących pawężników, który jest już tylko dopełnieniem formalności i właśnie potwierdzeniem tego, że choć mniej liczne, choć bardziej nie spodziewające się tej bitwy, właśnie tego ataku, wojska polskie, wojska także zaciężne pod dowództwem Piotra Dunina wygrywają tą bitwę,
No.
a krzyżacy razem z Raweneckiem muszą niestety dla niego który już nie przetrwał, nie dotrwał do tego końca, pogodzić się z przegraną, z utratą obozu. Widzimy, proszę Państwa, w tym momencie już zdobyty jest obóz. Mnisi pod przewodnictwem także kapłanek z Żarnowca przyjeżdżają z wozem po to, aby zabrać ciało Raweneka. Z tym wydarzeniem, które teraz ma miejsce,